Jezus nie unikał tematu demonów. Wręcz przeciwnie, mówił o nich jasno i wielokrotnie, choć w sposób pełen mocy i prawdy, a nie sensacji. W jego czasach, tak jak i dziś, demony nie były jedynie legendą czy metaforą, ale realną siłą, która działa w świecie i w sercach ludzi. Jezus pokazywał, że demony mają swoją rzeczywistość i że są one przeciwieństwem Bożej prawdy i dobra. Przede wszystkim Jezus nauczał, że demony to duchy, które przeciwdziałają Bogu i Jego dziełu na ziemi. Nie były one stworzone do zła, ale zbuntowały się przeciwko Stwórcy i od tego czasu ich celem jest niszczenie, zniewalanie i oszukiwanie ludzi. Jezus podkreślał, że są one nie tylko obecne, ale też aktywne, wpływają na świat, na ludzi, na ich myśli i czyny. W jego nauczaniu widzimy, że demony mają pragnienie władzy nad ludźmi, chcą ich zniewolić, odciągnąć od prawdy i miłości Bożej. Jezus pokazywał, że ich działania są subtelne, sprytne i przebiegłe, nie zawsze widoczne na pierwszy rzut oka. Często objawiają się poprzez choroby, opętania, ale także poprzez pokusy, które trafiają do serc, to one wprowadzają podziały, nienawiść, złośliwość i niepokój. Jednym z najbardziej znanych elementów, które Jezus wielokrotnie podkreślał, jest fakt, że demony boją się Jego imienia, Jego władzy i prawdy, którą niesie. Gdy Jezus wypędzał demony, nie robił tego po to, by się chwalić, ale by pokazać, że jedynie Bóg ma władzę nad wszelkim złem. Jezus mówił, że ci, którzy wierzą w Niego i podążają Jego ścieżką, mają w sobie moc przeciwstawić się złu, a w szczególności duchom nieczystym. Jezus nigdy nie minimalizował mocy demonów, nie ignorował ich działania. Wręcz przeciwnie, ostrzegał swoich uczniów i wszystkich, którzy Go słuchali, by byli czujni, bo to właśnie przez nieuwagę, brak modlitwy, brak pokory i oddania Bogu, demony mogą znaleźć drogę do serca człowieka. Wielokrotnie przestrzegał, że diabeł jest jak lew ryczący, który szuka, kogo pożre. Ten obraz jest mocny, ale bardzo prawdziwy i mówi o tym, że zło nie śpi, nie ustaje, nie odpuszcza. Jednak Jezus nie zostawia ludzi bez nadziei. Jego przesłanie jest pełne światła i mocy. On sam przyszedł, aby zniszczyć dzieło diabła, aby uwolnić ludzi z jego niewoli. W jego słowach i czynach widać, że zwycięstwo nad demonami jest możliwe, ale wymaga całkowitego zawierzenia Bogu i życia zgodnego z Jego wolą.
Wspominał też, że czasami to, co wydaje się działaniem demonicznym, może być skutkiem duchowego osłabienia, zaniedbania, oddalenia się od Boga. To wyraźne przypomnienie, że duchowa siła pochodzi tylko od Boga, a człowiek sam, bez Jego pomocy, nie jest w stanie walczyć z mocami ciemności. Wiele przypowieści i nauk Jezusa dotyczyło walki duchowej. Mówił o tym, że zło próbuje zagarnąć zasiane ziarno prawdy i dobra, aby je zdusić. W tym kontekście demony to siły, które próbują wykorzenić Boże życie w sercach ludzi. Przypominał, że człowiek musi być jak gleba, która przyjmuje Słowo Boże i daje owoc, a to wymaga czujności i trwania przy Bogu. W jego czasach wygnanie demonów było dowodem, że Jezus przyszedł z mocą i że Królestwo Boże zbliżyło się do ludzi. Współcześnie, choć może wydawać się to odległe lub trudne do uwierzenia, nadal jest to prawda, którą trzeba rozumieć i z którą trzeba się mierzyć. Dziś, tak jak wtedy, duchy złe nie ustają w swoim działaniu i wciąż szukają sposobów, aby zniszczyć ludzkie życie. Jezus wskazywał również, że prawdziwa walka z demonami odbywa się przede wszystkim w sercu człowieka. To tam rodzi się dobro albo zło, tam dokonywane są wybory, które albo otwierają drzwi Bogu, albo złu. Jezus uczył, że modlitwa, pokora i całkowite oddanie się Bogu to najskuteczniejsze narzędzia przeciwko mocom ciemności. Ważne jest też to, że Jezus nie pozwalał na lekceważenie tematu demonów. Przestrzegał przed lekkomyślnym podejściem do duchowości, przed wchodzeniem w obszary, które mogą otworzyć człowieka na wpływ złych duchów. Ostrzegał, że wszelkie praktyki, które nie są zgodne z Bogiem, mogą być pułapką i wprowadzać człowieka w niewolę. Wspominał o tym, że demony często działają poprzez kłamstwo i oszustwo. Mówił, że są mistrzami fałszu, a ich celem jest zniekształcanie prawdy, by zmylić ludzi i oddalić ich od Bożego światła. Dlatego tak ważne jest, aby zawsze stawać w prawdzie i nie dać się zwieść pozorom. W słowach Jezusa znajdujemy też wezwanie do odwagi. On sam nie bał się stawić czoła złu i demonstrował swoją moc w walce duchowej. Uczył, że każdy, kto idzie za nim, otrzymuje tę samą moc do zwycięstwa nad złem. To niezwykle ważne przesłanie na dzisiejsze czasy, kiedy duchowa walka jest intensywna i często niewidzialna. Podsumowując tę pierwszą część, Jezus mówił o demonach jako o rzeczywistej sile przeciwnej Bogu, działającej w świecie i w sercach ludzi. Ostrzegał przed ich mocą, ale jednocześnie dawał nadzieję i moc do zwycięstwa. Uczył, że jedyną prawdziwą ochroną przed demonami jest bliskość z Bogiem, modlitwa, pokora i życie w prawdzie.
To przesłanie jest niezmiennie aktualne i dzieje się dziś, tak jak wtedy, tak i teraz. Duchowa walka trwa, a prawda Jezusa pozostaje naszą mocą i światłem. Jezus nauczał, że duchowa rzeczywistość nie jest czymś odległym czy zapomnianym. To, co mówił o demonach, nie skończyło się z jego czasami, ale trwa do dzisiaj. Działa nadal, choć często niewidzialnie, ukryte przed wzrokiem większości ludzi, którzy wolą wierzyć, że zło jest tylko w książkach czy filmach. Jednak prawda jest inna. Jezus ostrzegał, że świat, który znamy, to nie tylko fizyczna rzeczywistość, ale również pole bitwy duchowej, a demony wciąż aktywnie działają. Dziś, tak jak wtedy, demony działają poprzez zniszczenie, rozproszenie i chaos. Jezus mówił o nich jako o mordercach od początku, czyli o tych, którzy chcą zniszczyć życie, prawdę i pokój. Współczesny świat jest pełen różnych form cierpienia, uzależnień, nienawiści, wojny i zwątpienia. Jezus nauczał, że za tym wszystkim stoi duchowa siła, która jest źródłem wszelkiego zła, a demony są jej narzędziem. Widzimy to szczególnie jasno, gdy spojrzymy na to, co dzieje się w sercach i umysłach ludzi. Jezus mówił, że demony mogą wejść tam przez zwątpienie, nienawiść, pychę i egoizm. W naszych czasach te postawy są powszechne. Coraz częściej ludzie oddalają się od prawdy, którą przynosi Jezus, i zapełniają swoje życie fałszem, który prowadzi do duchowej śmierci. To właśnie jest realizacją tego, o czym Jezus mówił, że demony szukają drogi do człowieka przez jego słabości i grzech. Jezus wskazywał, że demony mogą przyjmować różne formy. Nie zawsze jest to dramatyczne opętanie znane z filmów. Często jest to cicha manipulacja, która wprowadza do życia chaos, zamęt i rozbicie. Demony działają przez kłamstwo, które kusi do złamania Bożych przykazań, przez podszepty, które podważają wiarę i nadzieję, przez wszelkie zachowania oddzielające człowieka od Bożej miłości. Co ważne, Jezus mówił, że demony mają moc działać tylko wtedy, gdy człowiek im na to pozwala. Wolna wola jest darem od Boga i to od każdego zależy, czy otworzy drzwi, czy je zamknie. Jezus wzywał do czujności i do nieustannej walki o czystość serca. Ostrzegał, że demony wykorzystują każde zaniedbanie, każdą słabość, by zasiać zło. W dzisiejszych czasach obserwujemy, jak wiele duchowych pułapek czeka na ludzi. Jezus nauczał, że to, co może wydawać się niewinne lub normalne, może być furtką dla demonów. Na przykład duchowa obojętność, odrzucenie Boga, oddanie się praktykom, które nie pochodzą od Niego, mogą prowadzić do zniewolenia.
Jezus wzywał, by nie ufać wszystkim duchowym nauczycielom czy praktykom, lecz zawsze sprawdzać, czy są zgodne z Jego prawdą. Współczesny świat jest nasycony złem pod różnymi postaciami. Widzimy to w coraz większej agresji, przemocy, uzależnieniach, które trawią życie wielu ludzi. Jezus wskazywał, że wszystko to jest efektem duchowej walki i działania demonów, które chcą zniszczyć każdy przejaw życia zgodnego z Bogiem. To, co dzieje się dziś, jest więc wprost kontynuacją tego, o czym Jezus mówił: duchy nieczyste wciąż próbują zdominować świat i ludzi. Ważne jest też to, że Jezus podkreślał, że nie wystarczy jedynie znać prawdę o demonach, trzeba podjąć realne działania. Jego słowa były jasne: walka duchowa wymaga modlitwy, wiary i życia zgodnego z Bożymi przykazaniami. Jezus nie zostawił nikogo bez narzędzi. Przeciwnie, dał moc i autorytet swoim uczniom, a także każdemu, kto go przyjmie. Dziś to przesłanie ma szczególne znaczenie, bo pokusy i wpływy zła stały się silniejsze, bardziej dostępne i szeroko rozpowszechnione. Technologie, media, kultura często promują wartości sprzeczne z Bożą prawdą. Jezus mówił, że świat będzie próbował zwieść ludzi, a demony będą działać przez fałszywe nauki i fałszywych proroków, którzy będą oszukiwać nawet wybranych. Pomimo tego Jezus zapewnia, że ci, którzy trwają przy Nim, mają siłę, by przezwyciężyć wszelkie zło. Jego słowa są pełne mocy i nadziei, mówią o zwycięstwie nad mocami ciemności, o mocy Ducha Świętego, który daje pokój i wolność. Dziś, kiedy tak wielu ludzi czuje się zagubionych, prześladowanych przez różne duchowe trudności, słowa Jezusa są jak światło w ciemności. W Jego naukach widać też, że walka duchowa jest często ukryta i delikatna. Jezus uczył, że trzeba być roztropnym, nie lekceważyć małych pokus czy kłamstw, bo to właśnie one tworzą fundamenty dla większych problemów. Zachęcał do codziennej czujności, modlitwy i trwania w Jego słowie. Dziś wiele osób doświadcza różnych form duchowego zniewolenia, choć często nie nazywa tego po imieniu. Jezus pokazywał, że droga do wolności prowadzi przez poznanie prawdy i zawierzenie Mu. Jego słowa są ciągle aktualne, mówią, że moc zła jest silna, ale większa jest moc Boga, który wyzwala i uzdrawia. Zauważmy też, że Jezus w swoich rozmowach nie oddzielał sfery fizycznej od duchowej. Choroby, cierpienie czy problemy emocjonalne często łączył z obecnością duchów nieczystych, ale zawsze wskazywał na potrzebę całościowego uzdrowienia duszy i ciała. To pokazuje, jak szerokie jest jego rozumienie rzeczywistości i jak bardzo współczesne problemy mogą mieć podłoże duchowe.
Jezus mówił też o tym, że w czasach ostatecznych, które mamy dziś na naszych oczach, wpływ demonów i zła będzie się nasilał. Ostrzegał, że zło będzie przebiegłe, podstępne i wszechobecne, a wielu ludzi da się zwieść. To jest realne zagrożenie, które wymaga od każdego człowieka odpowiedzialności i gotowości do walki duchowej. Nie można też zapominać, że Jezus pokazuje, jak ogromną wartość ma życie w komunii z Nim. To jedyna droga, która chroni przed mrokiem i daje prawdziwe światło. Jego nauki są odpowiedzią na współczesne problemy, to one prowadzą do prawdziwej wolności od demonicznych wpływów. Dlatego, gdy patrzymy na świat dzisiaj, widzimy wypełnienie tego, co Jezus mówił: demony działają dalej, ale ich moc jest ograniczona przez Bożą łaskę i tych, którzy trwają w prawdzie. Jezus zaprasza nas wszystkich, byśmy nie ulegali złu, ale stawali się świadkami Jego światła, które rozprasza ciemność. Podsumowując, dzisiejszy świat jest miejscem, gdzie duchowa walka jest niezwykle intensywna i realna. To, co Jezus mówił o demonach, nie jest jedynie opowieścią z przeszłości, ale trwałym wyzwaniem, z którym każdy z nas musi się zmierzyć. Jego nauki przypominają, że choć zło jest potężne, moc Boża jest większa i każdy, kto w nią wierzy, może być wolny i zwycięski. Jezus nie pozostawił swoich słuchaczy w niepewności, jeśli chodzi o to, jak stawić czoła mocom ciemności. Jego nauki jasno wskazują, że walka duchowa jest realna i wymaga świadomego zaangażowania. Nie jest to kwestia przypadku, szczęścia czy magii, ale głębokiej relacji z Bogiem i życia w prawdzie. Jezus uczył, że każdy, kto chce pokonać demony, musi przede wszystkim przyjąć Jego władzę i słuchać Jego słów. Jednym z najważniejszych elementów tej walki jest modlitwa. Jezus wielokrotnie podkreślał moc modlitwy jako kontaktu z Bogiem, źródłem siły i ochrony. Modlitwa nie jest jedynie prośbą o pomoc, ale przede wszystkim budowaniem więzi z Bogiem, która daje duchową tarczę. To ona sprawia, że serce człowieka staje się niedostępne dla złych duchów. Jezus sam spędzał dużo czasu na modlitwie, pokazując, że bez niej nie można trwać w mocy i czujności. Obok modlitwy Jezus wskazywał na pokorę i skruchę. Człowiek, który przyznaje się do swoich słabości i grzechów, otwiera serce na łaskę Bożą, a to powoduje, że moc demonów maleje. Duma i pycha są jednymi z drzwi, które demony chętnie wykorzystują, by wejść do duszy. Jezus ostrzegał, że tylko ci, którzy zachowują pokorę, mogą doświadczać prawdziwej wolności i mocy Bożej ochrony. Bardzo ważną postawą, którą Jezus wymieniał, jest trwanie w prawdzie.
Prawda ma moc rozpraszać ciemność, dlatego Jezus zachęcał, by nigdy nie uciekać od niej, nie kłamać i nie żyć w iluzji. On sam jest prawdą, a kto podąża za nim, ma światło, które demony nie mogą pokonać. W praktyce oznacza to uczciwe życie, otwartość na Boże Słowo i odrzucenie wszelkich fałszów, które zniekształcają rzeczywistość. Jezus także nauczał o znaczeniu wytrwałości. Walka duchowa nie jest krótkim starciem, lecz długim, czasem trudnym procesem. Często demony próbują zniechęcić, znieść siły, wprowadzić w zwątpienie. Jezus mówił, że tylko wytrwali osiągną zwycięstwo, a ich nagrodą jest pokój i wolność. To wytrwanie opiera się na codziennym trwaniu w modlitwie, posłuszeństwie i świadomości Bożej obecności. Kolejnym kluczowym aspektem jest życie w miłości. Jezus jasno powiedział, że miłość jest największą mocą, która pokonuje zło. Demony nie mogą istnieć tam, gdzie jest prawdziwa miłość, miłość do Boga i bliźniego. Dlatego Jezus zachęcał, by kochać nie tylko tych, którzy są blisko, ale nawet swoich wrogów. Ta postawa otwiera serce na Bożą łaskę i zamyka drzwi duchom nieczystym. Wielokrotnie Jezus wskazywał, że Jego uczniowie mają otrzymać władzę nad demonami. Nie chodziło o magiczne sztuczki, ale o autorytet wynikający z relacji z Nim i mocy Ducha Świętego. Ten autorytet pozwala wypędzać duchy, uzdrawiać i przynosić wyzwolenie. Jezus uczył, że każdy, kto wierzy w Niego i żyje Jego nauką, otrzymuje tę samą moc, by stawać się światłem w ciemności. Istotne jest także rozróżnienie tego, co pochodzi od Boga, a co nie. Jezus ostrzegał przed fałszywymi nauczycielami i prorokami, którzy mogą wprowadzać ludzi na manowce duchowe. Była to przestroga, że walka duchowa wymaga roztropności i mądrości. Należy badać nauki, porównywać je ze Słowem Bożym i unikać wszelkich duchowości, które nie prowadzą do Jezusa. Jezus mówił także o sile przebaczenia. Nie tylko o darowaniu krzywd innym, ale także o uwolnieniu siebie od ciężaru nienawiści, który demony chętnie podsycają. Przebaczenie otwiera drogę do uzdrowienia i pokoju, a więc jest potężnym narzędziem ochrony przed złem. Jezus sam przykładał ogromną wagę do tego, by przebaczać i kochać, co jest kluczem do zwycięstwa nad ciemnością. W jego naukach pojawia się również wezwanie do czystości serca i umysłu. Jezus podkreślał, że to, co w nas jest ukryte, ma ogromne znaczenie.
Myśli, uczucia, pragnienia, wszystko to kształtuje duchową rzeczywistość człowieka. Dlatego trzeba stale dbać o to, by serce było wolne od złości, nienawiści, zazdrości czy innych grzechów, które mogą być furtką dla demonów. Wreszcie Jezus uczył o sile wspólnoty. Sam nie zostawił uczniów bez wsparcia, powołał Kościół, wspólnotę wierzących, która razem walczy z duchowymi zagrożeniami. Wspólnota modlitwy, wzajemnej pomocy i budowania wiary jest ochroną i umocnieniem dla każdego człowieka. Jezus pokazywał, że samotność w duchowej walce jest niebezpieczna i często prowadzi do upadku. Podsumowując tę część, Jezus dawał jasne wskazówki, jak bronić się przed mocami ciemności, przez modlitwę, pokorę, prawdę, wytrwałość, miłość, przebaczenie, czystość serca oraz przynależność do wspólnoty wierzących. Te duchowe postawy i działania są drogą do zwycięstwa nad demonami, które wciąż działają dzisiaj. Jezus pokazuje, że nie ma innej drogi do prawdziwej wolności niż życie w Jego nauce i mocy. Kiedy patrzymy na świat, który nas otacza, trudno nie zauważyć, że to, o czym Jezus mówił o demonach, nadal jest żywe i obecne. Wydarzenia, które nas spotykają, zachowania ludzi, zjawiska społeczne i duchowe, wszystko to wpisuje się w Jego opis duchowej rzeczywistości. Dziś, podobnie jak dwa tysiące lat temu, duchy złe wpływają na świat przez podziały, nienawiść, uzależnienia, zwątpienie i zagubienie. Jezus uczył, że to nie przypadek, że tak wiele zła i cierpienia jest obecne w ludzkim życiu. Demony mają swój cel, chcą zniszczyć to, co Bóg stworzył dobre. One nie spoczywają, nie zaprzestają działań, lecz ciągle starają się zawładnąć umysłami i sercami ludzi. Dzisiejszy świat pełen jest manipulacji, kłamstw i fałszywych obietnic, które kuszą i prowadzą na manowce. To realizacja tego, co Jezus nazwał Królestwem Ciemności. Jednak Jezus nie zostawia nas samych z tym ciężarem. Jego słowa są nieustannym zaproszeniem do wolności i zwycięstwa. Widzimy dziś, jak wiele osób, pomimo trudności, podejmuje walkę duchową, szuka prawdy i doświadcza wyzwolenia. To potwierdza, że moc Jezusa działa również teraz, przez Jego uczniów, którzy trwają w modlitwie i życiu zgodnym z Jego nauką. Niestety, wiele osób odrzuca tę prawdę lub jej nie dostrzega. Jezus ostrzegał, że lekceważenie działania duchów nieczystych i zaprzeczanie ich istnieniu to jedna z największych pułapek. To właśnie brak czujności i wiary sprawia, że ludzie stają się łatwym celem dla demonicznych wpływów. To prowadzi do rozbicia rodzin, chorób duszy, depresji i upadku moralnego, które widzimy na co dzień.
Duchowa ślepota i obojętność są dziś tak powszechne, że Jezus nazwał je śpiączką duszy. Wtedy demony mają pełne pole do działania. Tym bardziej trzeba przywołać Jego słowa o czujności i modlitwie, bo tylko trwając w bliskości z Bogiem możemy zobaczyć prawdziwą naturę świata i ochronić się przed złem. Jezus również wskazywał na konkretne sytuacje, które są dowodem na realność duchowej walki. Choroby psychiczne, opętania, uzależnienia, gwałtowna agresja czy poczucie pustki i bezsensu to często efekty działania sił ciemności, które zaburzają życie i relacje. Współczesna medycyna i psychologia nie zawsze mają odpowiedzi na te problemy, ale Jezus pokazuje, że prawdziwe uzdrowienie pochodzi z Jego mocy. Widzimy także, że kultura i media propagują wartości sprzeczne z Bożą prawdą, egoizm, przemoc, hedonizm i brak szacunku dla życia. Jezus uczył, że takie zjawiska są narzędziem demonów, które próbują zawładnąć duszami i oddalić ludzi od światła. To jest bitwa o serca i umysły, o którą Jezus prosi, byśmy nieustannie się modlili. Mimo to Jezus daje nadzieję, że każdy może zwyciężyć. Jego nauka i obecność to gwarancja ochrony. Dla tych, którzy wybierają Go, zło traci władzę. Jezus mówił, że nikt nie może odebrać prawdziwej wolności temu, kto trwa w Jego miłości i posłuszeństwie. To jest dziś najważniejsze przesłanie, że zło jest silne, ale nie jest ostateczne. Współczesne świadectwa wielu ludzi pokazują, że prawdziwe życie w Jezusie uwalnia od wszelkich mocy ciemności. To nie jest teoria, ale rzeczywistość, którą można doświadczyć. Jezus zaprasza każdego, by podjął tę walkę, ale także by zaufał Jego mocy i łasce, które są większe niż jakiekolwiek zło. Zrozumienie i przyjęcie tej prawdy ma ogromne konsekwencje. Decyzja, czy żyć w bliskości z Jezusem, czy poddać się wpływom ciemności, określa całe życie człowieka. Jezus jasno mówił, że jest to wybór między światłem a ciemnością, między życiem a śmiercią. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, ten wybór jest aktualny i nie można go ignorować. Podsumowując, to, co Jezus mówił o demonach, dzieje się dziś w sposób bardzo realny. Jego nauka jest przewodnikiem i tarczą w duchowej walce, a Jego moc daje nadzieję na zwycięstwo. Każdy, kto chce żyć w prawdzie i mocy Jezusa, może być wolny i bezpieczny, niezależnie od ciemności, które go otaczają. To przesłanie jest ponadczasowe i wzywa nas do czujności, modlitwy oraz całkowitego zawierzenia Bogu, który jest światłem w ciemności.